Weronika siedziała przy kuchennym stole, wpatrując się w zimną filiżankę herbaty. Zegar na ścianie wybijał dziesiątą wieczorem, a Wojtka wciąż nie było. Już od kilku tygodni czuła, że coś jest nie tak. Zmienił się. Nieobecny wzrok, lakoniczne odpowiedzi, ciągłe wymówki o dodatkowych godzinach pracy. Każdy sygnał wskazywał na to, że coś przed nią ukrywa. To niemożliwe, żeby pracował tak dużo. To musi być ktoś inny, myślała, zaciskając dłonie na filiżance. W głowie już malowała obrazy. Obca kobieta, uśmiechy, potajemne spotkania. Zazdrość i gniew mieszały się z niedowierzaniem. Nie chciała w to wierzyć, ale musiała się przekonać. Kilka dni później, gdy Wojtek powiedział, że znów wróci późno, postanowiła działać. Założyła płaszcz, cicho wyszła z mieszkania i ruszyła za nim. Śledzenie męża przypominało jej sceny z filmów, skradanie się w cieniu budynków, ostrożne kroki. Serce waliło jej jak młot. Wojtek dotarł do opuszczonego magazynu na obrzeżach miasta. Weronika ukryła się za zaparkowanym samochodem, obserwując. Z wnętrza dobiegały stłumione głosy. Wojtek zniknął za ciężkimi drzwiami. Zastanawiała się, co robić. Czy wejść? Czy zadzwonić na policję? W końcu zebrała się na odwagę i podeszła bliżej, szukając szczeliny, przez którą mogłaby zajrzeć do środka. To, co zobaczyła, sprawiło, że zaparło jej dech w piersiach. Nie było tam żadnej kobiety. W środku znajdowała się grupa ludzi. Na środku pomieszczenia stała młoda dziewczyna, związana z zaklejonymi ustami. Wojtek rozmawiał z nimi. Nie słyszała dokładnie, co mówili, ale ton ich głosów był lodowaty. Jeden z mężczyzn wręczył Wojtkowi kopertę. Weronika cofnęła się, czując narastającą panikę. Wszystko wskazywało na to, że jej mąż jest zamieszany w coś znacznie gorszego niż zdrada. Tej nocy nie mogła zasnąć. Przebijały ją pytania. Jak mogłam tego nie zauważyć? Co jeszcze przede mną ukrywa? Każda sekunda z nim przypominała jej teatr kłamstw. Na drugi dzień, kiedy Wojtek wyszedł rano do pracy, Weronika przeszukała jego biurko. Znalazła tam kilka dokumentów, ale nic szczególnego. Wszystko wyglądało na czyste, poza jednym szczegółem – kluczem. Był to mały, metalowy klucz z numerem trzydzieści osiem.
Nie miała pojęcia, do czego mógł służyć. Postanowiła, że musi dowiedzieć się więcej. Tego wieczoru Wojtek znów wrócił późno. Był wyjątkowo milczący, nawet jak na ostatnie dni. Weronika postanowiła zacząć rozmowę, próbując wyciągnąć z niego prawdę. Wojtek, co się dzieje? Wiesz, że możesz mi powiedzieć wszystko. W odpowiedzi spojrzał na nią z chłodnym spojrzeniem, które nigdy wcześniej nie należało do człowieka, za którego wyszła za mąż. Nic się nie dzieje. Po prostu jestem zmęczony. Ale Weronika nie dała się zbyć. Nie kłam. Wiem, że coś ukrywasz. Wczoraj śledziłam cię. Wiem, gdzie byłeś. Wojtek zamarł, a jego twarz stężała. Przez chwilę wpatrywali się w siebie, jakby to była partia szachów, w której każde słowo może zmienić przebieg gry. W końcu odpowiedział: jeśli coś widziałaś, lepiej, żebyś o tym zapomniała. To dla twojego bezpieczeństwa. Jego słowa były jak ostrze wbite w jej serce. Zamiast uspokoić, jeszcze bardziej ją przestraszyły. Następnego dnia Weronika spotkała się z Moniką, swoją najbliższą przyjaciółką. Monika była policjantką, choć raczej zajmowała się sprawami administracyjnymi. Musisz mi pomóc, powiedziała Weronika, opowiadając o tym, co zobaczyła. Monika słuchała z przerażeniem, ale starała się zachować spokój. To wygląda na handel ludźmi, powiedziała Monika. Ale musimy to dobrze rozegrać. Nie możemy tak po prostu wkroczyć do tego magazynu. Musimy to zgłosić, przygotować akcję. Weronika czuła, że czas działa na ich niekorzyść. Jeśli nie zareagują szybko, dziewczyna, którą widziała, może zniknąć na zawsze. Nie mamy czasu na procedury. Musimy coś zrobić teraz, nalegała. Monika, choć miała wątpliwości, zgodziła się pomóc. Postanowiły, że najpierw spróbują zdobyć więcej dowodów. W nocy, uzbrojone w kamerę, wróciły pod magazyn. Tym razem udało im się nagrać fragment rozmowy Wojtka z innymi mężczyznami. Wyraźnie słyszały, jak omawiali transport kolejnych osób. Wszystko wydawało się iść zgodnie z planem, aż do chwili, gdy jeden z mężczyzn, który patrolował teren, zauważył je. Uciekaj! Krzyknęła Monika, ciągnąc Weronikę za rękę. Pobiegły w stronę samochodu, ale zanim zdążyły odjechać, drogę zablokował czarny S U V. Kilku mężczyzn wysiadło, a wśród nich Wojtek. Co ty tutaj robisz? Krzyknął, patrząc na Weronikę z wściekłością.
To raczej ja powinnam cię zapytać, co ty robisz, kim ty w ogóle jesteś? Odpowiedziała, próbując ukryć strach. Wojtek podszedł bliżej, a jego twarz, oświetlona światłem reflektorów, wydawała się zupełnie obca. Ostrzegałem cię, nie powinnaś się w to wtrącać. To, co robisz, jest potworne. Jak możesz handlować ludźmi? Jak możesz to robić komuś innemu? Wykrzyczała, czując, jak strach miesza się z gniewem. Wojtek spojrzał na nią przez chwilę, a potem odwrócił wzrok. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje, Weronika. Naprawdę, bo wygląda na to, że jesteś potworem. Krzyknęła, zanim Monika szarpnęła ją za rękaw, próbując odciągnąć ją od dalszych oskarżeń. Nie macie stąd dokąd uciec, rzucił jeden z mężczyzn stojących za Wojtkiem. Wyciągnął telefon i zadzwonił do kogoś, najwyraźniej prosząc o wsparcie. Weronika wiedziała, że czas działa na ich niekorzyść. Monika próbowała zagrać na czas. Słuchajcie, nikt nie musi się o tym dowiedzieć. Po prostu nas puśćcie, a my o wszystkim zapomnimy. Wojtek zmarszczył brwi, jakby rozważał jej słowa. Nie rozumiesz. To nie jest takie proste. Jeśli was puścimy, to my będziemy następni. Oni nas znajdą. Oni? Zapytała Weronika, czując, że jest coraz bliżej poznania prawdy. To większe niż myślisz. Odparł Wojtek, ale zanim zdążył powiedzieć coś więcej, usłyszeli dźwięk syren w oddali. Monika wcześniej zdążyła wysłać wiadomość do swoich kolegów z policji, podając lokalizację magazynu. Syreny, wyszeptał jeden z mężczyzn, patrząc na Wojtka. To twoja wina. Mówiłem, żeby jej nie ufać. W magazynie wybuchła panika. Mężczyźni zaczęli się rozbiegać, próbując ukryć dowody, podczas gdy Wojtek został na miejscu, wpatrując się w Weronikę. Nie mogę cię już chronić, powiedział cicho, zanim sam rzucił się do ucieczki. Policja wkroczyła do magazynu, a Weronika i Monika zostały zabrane na przesłuchanie. To, co Weronika opowiedziała funkcjonariuszom, rozpoczęło jedną z największych akcji przeciwko handlu ludźmi w historii miasta. Dzięki nagraniom i zeznaniom kobiet policji udało się odkryć całą siatkę przestępczą, która działała nie tylko w kraju, ale także na arenie międzynarodowej. Weronika jednak nie mogła wrócić do swojego dawnego życia. Jej dom, jej mąż, jej rzeczywistość, wszystko to legło w gruzach. Wojtek, który przez lata był jej oparciem, okazał się kimś obcym, kimś, kto brał udział w potwornościach, o jakich nawet nie śniła.
Miesiące mijały, a proces przeciwko członkom grupy handlującej ludźmi stawał się jednym z najgłośniejszych wydarzeń w kraju. Weronika była kluczowym świadkiem, ale jej życie wisiało na włosku. Groźby, anonimowe listy, dziwne samochody pod jej domem – wszystko to przypominało, że świat, który właśnie odkryła, nie zapomina tak łatwo. Pewnego wieczoru Weronika odebrała telefon. Głos po drugiej stronie był znajomy, ale przepełniony bólem i strachem. Weronika, muszę się z tobą spotkać. To był Wojtek. Brzmiał, jakby był w desperacji. To nie tak, jak myślisz. Proszę, daj mi szansę to wyjaśnić. Chociaż zdrowy rozsądek podpowiadał jej, żeby odmówiła, coś w niej kazało jej zgodzić się na spotkanie. Umówili się w kawiarni w centrum miasta. Wojtek wyglądał na wyniszczonego, jakby przez te wszystkie miesiące życie także go nie oszczędzało. Nie mogę długo rozmawiać, zaczął. Ale musisz wiedzieć jedno. Nie robiłem tego z własnej woli. Zostałem zmuszony. Gdybym odmówił, oni zabiliby ciebie, zabiliby nas. Weronika patrzyła na niego z niedowierzaniem. I myślisz, że to cię usprawiedliwia? Że twoje milczenie, twoje czyny były czymś mniej okropnym? Nie zrozumiesz, dopóki nie znajdziesz się w tej sytuacji, odpowiedział, a jego głos łamał się pod ciężarem emocji. Ale wiem jedno, to jeszcze nie koniec. Oni wciąż są tam, wciąż działają, a ja nie mogę już nic zrobić. Zanim Weronika zdążyła odpowiedzieć, Wojtek wstał i odszedł, zostawiając ją z milionem pytań. Następnego dnia wiadomości obiegła tragiczna informacja. Ciało Wojtka znaleziono na przedmieściach miasta. Policja uznała to za samobójstwo, ale Weronika wiedziała, że to była wiadomość od nich. To zdarzenie utwierdziło ją w jednym. Nie mogła już się wycofać. Musiała walczyć nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich ofiar tego okrutnego systemu. Wiedziała, że będzie to walka na śmierć i życie, ale była gotowa stawić czoła każdemu, kto próbowałby ją powstrzymać. Po śmierci Wojtka Weronika nie mogła już cofnąć się ani uciec. Znała zbyt wiele i wiedziała, że doprowadzenie tej sprawy do końca to jedyne, co jej pozostało. Monika, choć pod ogromnym ryzykiem, pomagała jej w działaniach. Dzięki ich determinacji policja rozpoczęła akcję przeciwko siatce handlarzy ludźmi. Weronika przekazała wszystkie informacje, jakie posiadała, nagrania, lokalizacje magazynów, a nawet nazwiska osób zaangażowanych. Operacja ruszyła i wydawało się, że jest na dobrej drodze do zdemaskowania całej organizacji. Jednak Weronika wiedziała, że ta walka ma swoją cenę.
Po kilku dniach, gdy była w swoim domu, światła zgasły. Ciszę przerwały kroki na korytarzu i trzask wyważanych drzwi. Próbowała uciec, ale zanim zdążyła cokolwiek zrobić, została schwytana. Zamaskowani mężczyźni zabrali ją do magazynu, który rozpoznała z nagrań. Na środku pomieszczenia czekał mężczyzna w garniturze, jeden z liderów organizacji. Spojrzał na nią z chłodnym uśmiechem. Myślałaś, że możesz z nami wygrać? Zapytał. Mogłaś po prostu odejść, ale chciałaś być bohaterką. Weronika mimo strachu uniosła głowę i spojrzała mu prosto w oczy. Lepiej zginąć próbując, niż żyć w strachu. Ty i twoi ludzie kiedyś zapłacicie za wszystko. Mężczyzna odwrócił się do swoich ludzi. Zakończcie to. Ostatnie, co Weronika usłyszała, to huk wystrzału i cisza, która po nim nastała. Kilka dni później media poinformowały o szeroko zakrojonej akcji policji przeciwko międzynarodowej siatce handlującej ludźmi. Zatrzymano dziesiątki osób, a wśród dowodów znaleziono nagrania dostarczone przez anonimowe źródło. Monika, siedząc przed telewizorem, patrzyła na te wiadomości z mieszanką ulgi i żalu. Wiedziała, że Weronika oddała swoje życie, by prawda ujrzała światło dzienne. Dzięki jej odwadze setki osób miały szansę na ocalenie. Wśród ujawnionych informacji był także list Weroniki, który Monika znalazła kilka dni wcześniej. Były w nim słowa, które na zawsze pozostaną w jej pamięci. Jeśli mnie nie będzie, proszę pamiętaj. Najważniejsze, by nigdy się nie poddać. Dziękuję za wysłuchanie tej opowieści. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych historii. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam na moje profile na TikToku i Instagramie. Dzięki, że jesteś tutaj. Do usłyszenia w kolejnej opowieści.